Hejka dziewczyny, dzisiaj zrobię wideo o co myśli, co czuje, jakie działania podejmie, jakie ma zamiary mężczyzna. Zobaczymy zaraz, myślcie o swoich mężczyznach i zobaczymy, co myśli mężczyzna, co czuje, jakie działania podejmie, co zrobi. Zaraz zobaczymy. Ten mężczyzna notorycznie Was ogląda w internecie, notorycznie szuka informacji o Was. Bardzo jest nastawiony, bardzo nastawiona jest jego ciekawość, jeżeli chodzi o Waszą osobę. Tutaj na pewno bardzo, ale to bardzo. Muszę kotka wziąć. Emitka, ja wiem, że Ty chcesz być w centrum uwagi, ale matka nagrywa. Mężczyzna bardzo jest zafascynowany Twoją osobowością czy Waszą osobowością. Nakręcony do tego, aby tutaj śledzić Was w internecie. Nakręcony, aby się dowiadywać na Wasz temat, wszelkie informacje zbiera. Tutaj ostrożnie jakby podchodzi do tego wszystkiego, do tej znajomości. Na razie bada, tropi, <laughs> podgląda. W każdym bądź razie zakręcił się na maksa, jak na karuzeli po prostu. Ciągle, ciągle gdzieś tam coś o Was chce wiedzieć. Ciągle <clears throat> informacje zdobywa. Może też wyciągać od innych informacje, żeby się dowiedzieć na Wasz temat. W niektórych sytuacjach, czy jesteście wolne, czy tam byłyście w relacji, jaką osobowością jesteście, czy tam pracujecie, czy się uczycie. Tutaj są zbieranie wszelkich informacji na Wasz temat. Tutaj może być jeszcze coś takiego, że mężczyzna może wykazywać zazdrość. Ta zazdrość właśnie jest tutaj mocno zaznaczona i dlatego on tak tropi Was, podgląda, zagląda, żeby tutaj wiedzieć, czy Wy jesteście, znaczy jeżeli jest związek, to lojalny, a jeżeli nie ma związku, to on chce się dowiedzieć, czy jesteście wolne i czy może tutaj w jakiś sposób do Was, do, do Was się odezwać, jakiś kontakt.
Będzie na pewno jakieś informacje wysyłał, jakiś kontakt tutaj będzie, ponieważ jesteście jego słabością. Może troszkę zaczynać tak, wiecie, niewinnie, niewinnie, bo on się też boi, też tutaj ostrożnie podchodzi do wszelkich relacji, <clears throat> ponieważ się sparzył. To widać ewidentnie, że jest mocno sparzony. Dobra, patrzmy, patrzmy, patrzmy. Yy, jakie myśli, uczucia, zamiary i jakie działania podejmie mężczyzna. W niektórych przypadkach tutaj jest pokazane, że mogliście się poznać gdzieś, gdzie ludzie się spotykają, gdzie bawią się, może też być przez internet. Może Was łączyć taka chęć do zabawy, do takiego, taki, takiego czasu, żeby spędzać właśnie w miłym towarzystwie, albo właśnie jest pokazane, że to tam mogliście się poznać, gdzieś właśnie, gdzie ludzie spędzają czas, relaksując się. Tam mogło być poznanie, ale też łączy Was taki optymizm, łączy Was chęć przebywania z innymi, zabawy, radości. Tu macie taką spójną część ze sobą. Też taka kreatywność też tu Was łączy, że zawsze szukacie jakichś nowych dróg do tworzenia, czy do pasji, hobby. Tutaj jest takie zielone światło też na to, że to będzie zespajać jakby tą relację. Popatrzę na Waszą energetykę, no wy to już byście chciały, żeby coś tu jakoś przełamała się ta sytuacja, żeby tutaj była możliwość otwarcia się na relacje. Widać, że mężczyzna jest ważnym elementem dla Was. Mogły tu być jakieś sytuacje rozdartego serca u wielu kobiet. I też może być, że mężczyzna, dystansując się, nagle się pojawi w Waszym życiu. Nagle, po prostu tak będzie taki szok i on, on jest, <laughs> nagle się pojawił i będziecie tutaj romantycznie spędzali czas. Mogą tu być w niektórych przypadkach odległości nawet zagraniczne. I tutaj to Was może łączyć, właśnie na łączach jesteście, na łączach. Dobra, zobaczymy, jakie działania mężczyzna podejmie. Uczucia, zamiary.
On jeszcze musi pochować przeszłość. Musi pochować przeszłość, tak to nazwałabym, dokładnie. I wtedy, ja zaraz powiem, ja sobie tu jeszcze trochę kart dołożę. Yy, mhm. Więc tak jak powiedziałam, yy, jemu, yy, jemu zacznie brakować yy, ciebie czy was. Yy, I wtedy, chociaż on ma, on, on się, ob-, Jezus, on się obawia, że on nie do, że on nie jest dość dobry dla was. Czy ona mnie będzie chciała? Czy ja ją zadowolę? Czy ja naprawdę dam radę? Tutaj mężczyzna ma wiele takich dylematów, bo je, tak jak powiedziałam, niesamowicie na niego działacie, jesteście bardzo dla niego silną i przedsiębiorczą kobietą. On nie chce was stracić, ale tutaj musi jeszcze... Mogło być tak, że dziew- niektóre dziewczyny zakończyły relację z nim i on to przeżył w jakiś sposób i boi się, na przykład dałyście szansę i on się boi tego powrotu, nie? Że tam, dlatego tak może szpieguje, może tam usłyszał jakąś informację, że, że wy jesteście jednak zainteresowane. W każdym razie on, on tą stratę bardzo tutaj przeżył. Mężczyzna uczuciowo zaangażowany, ale na razie na poziomie <clears throat> poka- będzie pokazywał bardziej przyjaźń niż yy, uczucia. Widzę tu takie, on tak jakby oczekuje tych uczuć od Was. On czeka, żeby, tak, ale tu jeszcze są, w niektórych przypadkach jeszcze są wybory. Jeszcze są wybory, w niektórych, tak? Bo tu muszę, powiedziałam, że tu musi pogrzebać przeszłość i to są wybory. Yy, ale uczuć, dlatego on tak szybko nie, yy, nie otwiera się uczuciowo, ponieważ tutaj no na razie się chce zaprzyjaźnić, zależy mu, bo dla niego jesteście bardzo wartościowe, ale jeszcze tutaj musi coś pozakańczać. Yy, on się boi też, że ktoś sprzed nosa mu zabierze was, więc będzie się rozpędzał raczej, a nie uciekał. No jest dużo wahań, bo on wie, on wie, że, że jemu zależy, tak? On wie, że jemu zależy, on by chciał ten związek jakby Tak, on by chciał ten związek przywrócić i już tutaj działać, no te działania będą powolne, nie będą spektakularne, ale one będą, one będą szły w konkretne, w konkretny cel, czyli żeby tutaj powstała stała relacja. No, ja myślę, że w wielu przypadkach ta, ta, ta tu znajomość, czy ta już ta, ta relacja, którą może już znacie, w niektórych przypadkach e, dopiero są początki, to ta relacja tutaj widać, że będzie przekształcała się w stałą relację, z tym, że e, mężczyzna jednak będzie, e, on będzie władczy, on będzie, chociaż powiem Wam, że to znaczy nie, nie, inaczej. Wy będziecie chciały przyjąć rolę takiej uległej, podlegającej, o. Jesteście dwiema silnymi osobowościami na tych w sumie samych pozycjach, ale jednak oddacie tak jakby mężczyźnie tą władzę, władzę i, i Wam to sprawi przyjemność. Wam to sprawi przyjemność i z tego, i z tego tytułu ten związek zakończy się ślubem w wielu przypadkach. Tak powiem.